I co, i tutaj jest tak dziesięć pięter może być?
dziewięć widać teraz, tak. dziewięć, dziesięć widać. Ludzie mówią od dziesięciu do minus piętnaście piętr pod ziemią. Zaraz zobaczycie, jak głęboko tam jest.
W tym odcinku kierujemy się na północ separatystycznego Naddniestrza, skąd wjedziemy prosto do Mołdawii. Popatrzmy po raz ostatni na Naddniestrze.
Надо мною тишина, небо полное дождя. Дождь проходит сквозь меня, но боли больше нет. Под холодный шепот звезд мы сожгли последний мост, и все в бездну улеглось, свободным стану я от зла и от добра. Я свободен, словно птица в небесах, я свободен. Я забыл, что значит страх, я свободен. С диким ветром наравне, я свободен. Наяву, а не во сне.
Gdzie jesteśmy, Roman?
Nie ma. E, e, policja jedzie. Jesteśmy w Dubosarach, to jest takie miasto, trzecie miasto po drodze. Tiraspol, Grigoriopol, Dubosary. Ciekawostka w Dubosarach jest taka, że każdy wieczór tu leci z głośników rosyjski pop, rosyjska muzyka. Całe, całe miasto, to słychać całe miasto, każdym, na każdym słupu są dwa głośniki przynajmniej. Całe, całe miasto imprezuje. <laughs>
Czyli to nawet nie to, że jeden lokal, tylko miasto słucha sobie popu.
Całe miasto, tak. Nawet są blisko mieszkania, mieszkania tam są, ale muszą słuchać, słuchać, słuchać tą muzykę.
Chcą czy nie chcą.
Chcą czy nie chcą, tak.
Что потом не скажу никому. Поворот, поворот, зашуршали колеса.
Ale to nie tak, że to jest święto jakieś tam, tak? Że to przy świętem, to jak w każdym razie tutaj przyjeżdżam po siedemnastej, leci.
Ale to fajne jest, wiesz? Podoba ci się to?
Ja tak nie uważam. <laughs> Ale dobra, to jest takie fajne, fajne, ale Korea Północna, to.
<laughs> Trochę tak.
Stay alive, stay alive, a, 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 stay alive, stay alive.
Wasia, jak dzieła?
Охуенно!
Поворот, поворот, зашуршали колеса, кожей чувствую ветра напор. Так, наверное, море очень любят матросы, где воды бесконечный простор.
За баранкой не грех закурю.
Jedziemy wzdłuż Dniestru i po jakimś czasie dojeżdżamy do Rybnicy, miasta położonego w północnej części Naddniestrza. Rybnica była kiedyś chlubą i centrum przemysłowym Mołdawskiej Republiki Socjalistycznej. Dzisiaj to puste miasto położone na peryferiach nieuznawanego Naddniestrza, będącego częścią najbiedniejszego państwa w Europie, czyli Mołdawii. Totalny koniec Europy, co ma oczywiście swój urok dla odwiedzających to miejsce na chwilę. My jedziemy dziś dalej i przejeżdżamy na drugą stronę Dniestru, po której leży Mołdawia. Pokonujemy prowizoryczną naddniestrzańsko-mołdawską granicę i po chwili jesteśmy w Rezinie, parotysięcznym mołdawskim miasteczku, gdzie teoretycznie skończył się ruski mir i widać więcej wpływów zachodu.
Przejechaliśmy przez granicę, już jesteśmy w tej chwili w Mołdawii. E, już wszędzie są łacińskie lub jak to mówią w Naddniestrzu angielskie litery i jest zupełnie inaczej. Ale co ciekawe, ja dopiero teraz, bo wcześniej nie mówiłem po hiszpańsku, jeszcze tam dwa lata temu nic, dopiero teraz zauważyłem, że język rumuński, który mówi się w Mołdawii, jest bardzo podobny do hiszpańskiego, no bo przecież to jest ta sama grupa języków. Zaraz wam podam przykłady. Po pierwsze było napisane carne, co oznacza mięso, tak jak, dosłownie tak jak po hiszpańsku, a po drugie to na przykład tutaj jest apteka i ona się nazywa farmacja, czyli identycznie jak po hiszpańsku. Ale bloki się specjalnie nie różnią od tych w Naddniestrzu. Pokażę wam bloki i idziemy do sklepu na zakupy. Zobaczcie, bloki wyglądają tak, także jest też tutaj klimat podobny do Naddniestrza. Mniej więcej. Za to podobno sklepy są lepsze, bo tutaj nie ma monopolu w postaci szeryfa, tylko jest już biznes zachodni i supermarkety podobno są lepsze. W sumie możecie zerknąć z zewnątrz, bo nie wiem, czy będę mógł nagrywać w środku. Czyli co, jakość mięsa, jakość produktów jest tutaj lepsza niż u szeryfa, twoim zdaniem?
No, na, przy, na przykład w Szerifie nie znajdziesz tego. Są, ale bardzo mało świeżego mięsa, tak? Tu, tu, tu raczej e, ludzie kupują takie świeże mięso i tu z, w lodówkach jest to.
Aha.
E, więcej
A w jakim języku tutaj mówią ludzie? Bo ja słyszałem ludzi, których mijaliśmy w sklepie, że oni po rosyjsku to część mówiła.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Nie wiem, to ciężko, ciężko złapać, bo ktoś, mu, ktoś rozmawia między sobą po rosyjsku, ktoś po rumuńsku, to, to nie ma tutaj znaczenia w ogóle.
Okej.
To jest jak, nie wiem, ktoś mówi po rumuńsku, ktoś mówi po rosyjsku, ktoś mówi po... Każdy, kto mówi po rumuńsku prawie potrafi mówić, porozmawiać po rosyjsku, więc no.
Ale młodzi często po rosyjsku nie mówią? Nie, to wszyscy chyba mówią.
Nie, wszyscy mówią, nie.
Okej. To co, lecimy?
No i tak, i tak, i tak są częścią tej kultury, tej rosyjskiej powiedzmy, nie wiem, no słuchałem rosyjską muzykę i tak dalej.
Okej.
Oglądałem telewizję też.
To co, lecimy?
A lecimy, lecimy, bo soń, słońce, słońce.
Cel naszej wyprawy jest dobrze schowany w lesie w słabo zaludnionej części Mołdawii. Taką lokalizację wybrali prawdopodobnie decydenci Związku Radzieckiego. Zrozumiecie dlaczego, gdy zobaczycie, jakie miało być przeznaczenie obiektu tysiąc sto osiemdziesiąt.
Rybiat.
I tam sprawa оставляй машину. Здесь, здесь, да. Далее уже не пойдем, потому что там тяжело будет машине.
Dalej pieszką.
Пешком, да. С десять minut. Kiedyś tutaj stojała, istniała brama, ale no... No po prostu to drzewo, z drzewa zrobiona. Eee, tu się zamykało, tu się otwierało, żeby samochody nie, przyjeżdż-, nie, przyjeżdż-, nie, nie jechały tam. Dobra, to za jakieś tam sześć osiem minut doszliśmy tutaj, dość szybko szliśmy i tu mamy bramę. Tu kiedyś, kiedyś tak była duża brama i musiało być e, całkowicie zamknięty te, teren. Tu ktoś stojał, tak? Na pewno tu cały czas e, stał jakiś ochroniarz albo, albo nawet...
Mhm.
Ja się domyślam, że ktoś stojał nawet z kalasznikowem, coś takiego. No tak to wyglądało.
Raczej tak.
No.
Jeżeli to tajne i to wojskowe tereny były?
Tak, to były wojskowe tereny, ale oni budowali to dla elity radzieckiej w razie wybuchu bomby atomowej.
Wow.
Czyli taki przeciwkoatomowy bunkier. Ludzie mówią od dziesięciu do minus piętnastu piętr pod ziemią. Teraz tego nie widać, widać, że głęboko. Zaraz zobaczycie, jak głęboko tam jest, ale e, zalane teraz wodą oczywiście. I na dole widać lód.
A.
Taki, no lód, no normalny lód.
Jak to? Ice?
Ice. Nie wiem, czy da się zobaczyć teraz e, z kamerą, ale naprawdę jest lód, tak.
Aha. Trzeba to powiedzieć, że to jest Mołdawia, czyli państwo słabo zaludnione, ale jeszcze to jest taka część Mołdawii, gdzie w ogóle niewiele tu jest, no.
Taka, no, zadupie, zadupie, przepraszam, <laughs> tak. No ale naprawdę, tutaj nikogo nie ma. To dość nowe, bo to osiemdziesiąte.
Aha.
E, nigdy nie, nie skończyli budowę. Ale pytasz tutaj miejscowych rolników albo kogoś, oni mówią, że tak, budowali, ale z, przywieźli tutaj e, z całego Związku Radzieckiego i z e, miesza, mieszanych rodzin, tak, że ten, ten facet z, nie wiem, Moskwy.
A, żeby informacja się nie rozprzestrzeniała.
Tak, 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 ten, ten, ten z Władywostoku i żeby, żeby po prostu każdy z siebie nie znał.
Niesamowite. Komunistyczna paranoja i strach.
To jest naprawdę super, ale jeszcze chciałem powiedzieć, że i z całej Mołdawii, nie, nie będę rzucał tak faktami, ale no mi się wydaje, że może pięć do trzy procent wiedzą o tych bunkrach, także ty jesteś tutaj, to ciebie ciekawi, ale z całej Mołdawii tak mało osób tutaj było i tak mało znało o tym.
Po rumuńsku oczywiście.
No, zaraz to ci zaskoczy, naprawdę, to ja jeszcze nie widziałem kogoś, który tutaj przychodził tak spokojnie na to reagował, bo popatrz, co to budowane było. A, Zwenia!
O kurde.
Uwielbiam reakcje ludzi, dlatego nagrywam czasami, <laughs> jak oni na to patrzą.
Obiekt tysiąc sto osiemdziesiąt to trzynastopiętrowy bunkier, którego budowę rozpoczęto w latach osiemdziesiątych i nigdy nie ukończono. Bunkier ten miał służyć radzieckim elitom jako miejsce do życia na wypadek konfliktu nuklearnego. Składa się z dwóch głównych okrągłych części, każda o średnicy trzydziestu siedmiu i głębokości sześćdziesięciu metrów. Najniższa część bunkra zalana jest wodą i trudno stwierdzić, co się tam znajduje bez pomocy nurków.
Zobaczcie, no tak z zewnątrz, to gdyby to było zakryte, to po prostu w środku lasu. Ogromne to jest.
Robimy taką fajną rzecz. Posłuchamy, jak to głębokie jest. Czyli idziemy teraz tutaj, tu, tu, tu. Eee...
No dobra, będzie trochę za jasno, to po to, żeby tam coś było widać, słuchajcie.
Tak, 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 dobra. Słuchaj, jak głęboko to leci. Nie, tysiąc razy już byłem.
Cztery sekundy?
Całe Naddniestrze się nazywa.
Uważaj, Ryju, bo tam jest bardzo wysoko.
Wow. Krótko mówiąc, to dotyka lustra wody, prawda? Po czterech sekundach mniej więcej, jak obliczyliśmy, ale tam też jest coś zatopione, tak?
Tak, tam jest, no oczywiście, bo padało deszcz, a nie, nie tyle, że padało, ale na pewno, tak, na pewno tam są te.
No poziom wody gruntowej chociażby.
A widziałem lód, ja nie, pokażę, jak wejdziemy tam do bunkru, do, do minus, minus pierwszego i e, pokażę, czy da się, mo, możliwe, że da się zobaczyć, chociaż takie, takie upały były.
Ty, a... a... Okej.
Wśród lata przychodziłem tutaj i widziałem takie, jak stalagmity, stalaktity, coś takiego, wiesz, taki, taki lód, który idzie do góry.
Aha. Wow.
Ale uwielbiam rzucać te kam- <laughs> kamieniami.
Ten dźwięk jest taki...
Tak. Tak jak to leci, tak, że...
No, niesamowity. Ej, właśnie przed chwilą się zastanawialiśmy, czy ktoś tam wchodził i Roman mówił, szukałeś na YouTubie, tak? Że nie ma nic?
Szukałem na YouTubie, ale jeszcze widziałem, widziałem tylko takie forum, fo, na forum, nie, blogi, ktoś tam takie tekstowe i takie słabe, powiedzmy, takie po prostu mało informacji, ktoś wchodził, ale tam ja wchodzę też.
Aha. No, stary. Mało znam osób od urbexu w Polsce, ale myślę, że to będzie temat, że ktoś tutaj przyjedzie i nagra materiał, bo potencjał jest taki, że ja się... Ja, nigdy, ja nie jestem wielkim fanem urbexu, ale jak to zobaczyłem, to gęba mi się otworzyła od razu.
Ale lepiej się kontaktować z Romanem, lepiej to robić.
Конечно, всегда.
<laughs> Reklama. Zresztą, żeby zrozumieliście, to był budynek numer jeden, taki pod ziemią, bunkier. To bunkier numer dwa, to już jeszcze taki już prawie skończony. Widzicie, tu jest e, dach tego bunkru, tego nie ma. Rozwalony jest. A to trzeci i tu musiały być transformatory i tak dalej, no, żeby, żeby, to, żeby te bunkry obsługować, tak? Żeby, żeby jakieś tam silniki i tak dalej, no.
Wow. Niesamowite to jest. A wiesz co, kurde, jakby tu linę przynieść, to można by to zmierzyć, jaka tam jest głębokość.
Ale do wody.
A tą wodę widać w ciągu dnia? Jak jest jasno?
A zaraz idziemy, my już idziemy tam, wchodzimy do bunkru.
Okej, chodźmy. A to co to jest w ogóle? Orientujesz się, co to jest, T T?
Tak, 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 to wentylacja, tak.
No, idziemy, Roman, nie? Póki jeszcze światło jest.
Tak, idziemy, żeby, żeby tak, to naturalne światło jeszcze było. Eee, idziemy do środka.
A wy nagrywajcie tam na dole, my tutaj dronem polatamy troszeczkę.
Po piwku.
Mm. Bezalkoholowe.
A jak odkryłeś to miejsce?
No, wiesz co, miałem <clears throat> kierowcę, ja tu się zajmuję turystami już od czterech lat. Ja miałem kierowcę jednego, który, jego bardzo zaskoczyło, co tu turyści lubią, co, co im się podoba.
Aha.
I on powiedział, a wiesz co, tam na północy jest taki bunkier. I ja tak, o wow, ciekawa sprawa. I on tam, on gdzieś tam też z telewizji się dowiedział o tym.
Czyli powiedział, o wow, ciekawa historia.
Takie ujęcie do dola, no, dół. A wiesz co, trzeba uważać tutaj na netoperzy, bo atakują czasami, jedzą, jedzą ludzie.
Naprawdę?
Tak,
Aha, okej. Dramatyzm bez planu.
tak, dramatyzm. Nie, naprawdę, są dużo netoperzy i zaraz biorę latarkę i no chyba z telefonem starczy, bo i tak jest, nie, nie jest tak źle. No dobra, dużo netoperzy tutaj, tak. I tu możesz nagrywać. A po prawej stronie, po prawej stronie tam, tam jest lód. Tam zostało, ale jak, jak po zimie tutaj przychodzisz wiosną, to tam po prawej stronie lód, bo tam jest tak zimno, że...
Ty, no to zimno bije stamtąd, wiesz? Ja czuję to zimno, no.
Czujesz, czujesz to, tak? W osiemdziesiątych został zbudowany. Zaczęli budowę w osiemdziesiątych.
To chodzi o to, że jeżeli byłby wybuch, to oni tu wtedy przyjadą? No nie, prawda? Oni musieliby wiedzieć wcześniej, tutaj się schować i tutaj by przeżyli, bo to jest grube ściany i tak dalej.
Tutaj się schować, tak. Przeżyli.
To jest grubość ściany, myślisz?
Tak. Eee, wiesz co, tak, to, to, to tak, tu jest stal i po środku beton.
To, to jest metal, nie?
beton. I, i oni, oni, oni używali najlepszy, najlepszą stal, bo widać, wiesz, po tyle lat, ale ona tak nie zardzewiała, nie, zarz, nie zardzewiała.
Wow. Mhm. Zardzewiała. Nie no, trochę zardzewiała, ale pewnie by mogła bardziej, gdyby była kiepska. O to ci chodzi.
Tak, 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 o to mi chodzi.
Mhm.
Popatrz, tutaj na przykład w ogóle nie zardzewiała. Czyli jakoś, jakościowo było spoko. Super.
No tak.
E, no i beton, beton też, najlepszy i ten najmocniejszy taki.
Niesamowite, stary, niesamowite.
Ale wydali na to po prostu.
No poszło z dymem parę miliardów dolarów na pewno, wiesz, w przeliczeniu. To jest, to jest jedna z takich właśnie inwestycji Związku Radzieckiego, że pieniądze poszły po prostu w błoto, no.
Tak, a co czytałem z inter internetu, to znaczy, że oni siedemdziesiąt milionów rubli wtedy radzieckich, ale mi się wydaje, że to więcej nawet niż to. Mi się wydaje, że po prostu to oficjalnie tam napisane było kiedyś, tak? Ale no...
Może tak być, no.
Ale też przelicznik teraz to ciężko powiedzieć, ile to było naprawdę, tak? Tego.
Ja się boję takich rzeczy.
Co wy tam działajcie?
Uważaj, tu jest dziura.
A wiesz co, Bartek, teraz będę i szedł tutaj.
Poświeć na niego. Nie no, zwariowałeś, Roman, nie!
Nie, ja tutaj schodziłem dużo razy, więc <laughs> możesz się nie martwić o tym.
Ja jestem wydygany.
Ale tam nie ma takiej przepaści
Ja wiem, ale no...
A, okej.
tam.
Nie, to po prostu normalne.
Ale tutaj jest, tu uważaj.
Tu przepaść jest, tak?
Tak, no wiesz. Tak. To jest kurde takie wielkie e, komnaty. <laughs> Wow, one toperze latają.
Tutaj latają?
Tak, ona właśnie zobaczyła mnie i, i, i po, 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 polatała, e, leciała.
Ale ja. Czekaj, bo tutaj jest dziura, tak?
Tu jest dziura, tak, tu jest dziura, tu trzeba uważać na takie dziury.
Taka, taka, parę pięter. Przed chwilą chyba nietoperz tam poleciał.
Tak, tak. No, oni, one latają tutaj cały czas. Ale tu idziesz tutaj, czyli tak, tak, w taki sposób, prawą nogą i tam dalej, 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 dalej. A tam są takie same podobne, wiesz.
Piętra.
Czyli można, da się tam wejść. Można pójść tam po prawej stronie, zobaczyć, jak tam na dół jest głęboko naprawdę.
No teraz będzie ciemno, to nie ma sensu tam iść. I ty byłeś tu najgłębiej na minus dwa.
Minus dwa to u mnie z turystów ktoś był. Ja był tutaj, tak, na minus, no w sensie tak, minus dwa, a u mnie z turystów na minus trzeci. Ale wiesz, no, żadnej mebli tutaj nie znajdziesz, bo to nie zostało skończone.
Zobaczcie, tutaj też można się wpieprzyć, jakbyście sobie szli. To wentylacja pewnie też, a może rury? Cholera wie. Nigdy tego nie skończyli.
Widzisz, tu musiało być e, beton. To musi, musiała być podłoga dopiero tutaj. Jeszcze.
A, racja, racja.
Tak, to, ale i tak, e, nawet to, to byłoby betonem, no ale mieli wtedy duże, duże pokoje, no, większe niż u mnie w mieszkaniu w blokach, nie, nie, większe niż zwykłi ludzie.
No tak. No to eli elity komunistyczne tak dbały, bo my wszyscy równi, ale niektórzy równiejsi, nie?
No tak, oni, oni, oni mi się wydaje, że musieli, musieli wtedy mieszkać, z, wiesz, z, jak w domu u siebie, z, z tapetami na ścianach i tak dalej.
<laughs> No tak.
Ale ja nie wiem, czy to elity, bo tu <clears throat> z tysiąc osób by się zmieściło.
Myślisz?
Tak.
No stary, piętnaście pięter w dół.
Tak, no i prawdopodobnie też jacyś inżynierowie, ludzie potrzebni do przetrwania gatunku, kobiety i tak dalej. Przepraszam, bo to zabrzmiało trochę.
<laughs> Kobiety. Ludzie i kobiety.
Ludzie i kobiety, oczywiście typowa pomyłka słowna, wybaczcie.
<laughs> Ludzie i kobiety.
Ale widzisz, tu by musiało być tak, że można było, dać, da, dałoby się przejść do, z jednego do drugiego.
Z jednego do drugiego.
Tak, tu musiało jeszcze zostać bunkier, tak, tak, tak.
Czyli to jest przejście do drugiego bunkra, tak?
To mi się wydaje, że nawet nie byłoby widoczne to wszystko. To musiało być jeszcze za, za, zakończone. Wow, ale... No nieźle.
I co? I tutaj jest tak dziesięć pięter może być?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć widać teraz, tak. Dziewięć, dziesięć widać.
I woda.
I woda, nagle woda. Mi się wydaje, że tam dalej, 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 jeszcze, jeszcze pięć.
Wiecie co ja zrobię? O, teraz. Wybaczcie, że jakość teraz będzie do dupy. Zwiększyłem I S O na maksa, bo jest ciemno, żebyście coś zobaczyli. Myślę, że teraz coś powinno być widać i możecie sobie pewnie policzyć piętra w tej chwili.
No dobra, tu jest takie, teraz my wchodzimy do tego miasteczka, które chcieli tutaj zbudować dla tych e, pracowników, którzy obsługiwali ten bunkier i budowali go. Ja chciałem pokazać tak, że tu jest napisane jeszcze po mołdawsku Interzis intriaze, czyli, czyli wejście zakazane.
Po jakiemu?
Po mołdawsku, ruskimi literami, tak, no nie, czyli po mołdawsku, bo to jest, to było jeszcze, tak, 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 z tymi, cyrylicą.
Czyli po rumuńsku. A, ruskimi literami, no tak.
No i wchodzimy teraz tam, to też chyba była, była ściana, jakaś bram, bramka. No i idziemy dalej do tego budynku opuszczonego. Czyli bunkier to było głównym obiektem, nad którym pracowali, pracowali wtedy ludzie, a tutaj musia, mu, musieli mieszkać.
No ale to, to musiało być skończone, skoro oni tu mieszkali i budowali tamto.
Nie, oni tu nie mieszkali, stary. To było dla pracowników, e, nie dla budowlańców, tylko dla pracowników tej bazy, której nie skończyli.
A.
Tak.
Nie, no jak oni by przeżyli w blokach zwykłych?
No nie przeżyliby. No ale co jest, mieliby?
Ale mordo, przecież to była baza atomowa na wypadek wojny, ale ktoś tam musiał obsługiwać to na, na co dzień. To jest na pewno nieskończone.
A, o to ci chodzi. Masz rację. Rozumiem, okej.
Przepisy e, z tego, mołdawskiej Z S R. Książka. Очень далеко вообще всего.
Może nieskończone, ale już w takim stanie.
Surowym.
No ale wiesz, okna już były drewniane.
Deweloperskim, no, deweloperskim.
No tu to się można w łeb stuknąć nisko. I co, na dach wchodzimy? Tak.
Według obliczeń rosyjskiego vlogera, do którego filmu link umieściłem w opisie, za pieniądze przeznaczone na budowę bunkrów można było postawić trzydzieści dwa pięciopiętrowe bloki typu chruszczowka dla zwykłych ludzi. Nic chyba nie może dobitniej świadczyć o tym, że w komunizmie wszyscy są równi, ale niektórzy są równiejsi.
Przejechaliśmy właśnie przed chwilą granicę. Spaliśmy dzisiaj od, no dwa, dwie, trzy, cztery, pięć, zależy od osoby.
Cztery godziny.
No nie, pięć to nikt nie spał. I jedziemy z Romanem. Roman się z nami zabrał na Ukrainę i jedziemy teraz do wsi, która się nazywa Razdzielna. A co to jest? Zaraz zobaczycie. Przed nami Łada i chłopiec ze słowiańskim kucem, przykucem, przepraszam. A zgodnie z tym, co tam jest napisane, do Razdzielni jest osiemnaście kilometrów i ile czasu mniej więcej będziemy to jechać?
Z godzinkę polem, bo jak ja jadę tam busem, bo to jest jedno miejsce najbliższe, żeby, żeby pociąg z stacją, żeby pojechać do Lwowa, żeby pojechać dalej do Polski i, i tam, tam się jedzie godzina.
Aha. Hardcore. Zobaczymy, jak ta droga będzie wyglądać i pokażemy.
Łada, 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 łada. Czyli mamy tak, jak idziesz w tą stronę, za lasem, za górą, tam już się zaczyna Naddniestrze, granica z Mołdawią, tak?
Mhm.
A tutaj widzimy tak, tam się jedzie do tej wioski, widzicie, widzicie, jest droga normalna. No, w sensie, że <laughs> normalna, w cudzysłowie.
Tędy wiedzie droga, ale...
Ale wszyscy jeżdżą, nie wszyscy, ale czasami ludzie wybierają po prostu, żeby jechać polem, bo nie ma przynajmniej dziur.
Wiesz co, ja z, po, z doświadczeniu po tej drodze z Krzywego Rogu ja bym wolał polem pojechać, naprawdę.
No, możemy.
I tak piętnaście kilometrów teraz.
Razdzielnia, do której jedziemy, to z pozoru zwykłe małe ukraińskie miasteczko. Po tym jednak, jak Roman opowiedział mi, że osiemnastokilometrową trasę do Razdzielnej marszrutka pokonuje w godzinę i w związku z jakością drogi do tego miasta połowa obywateli jeździ ładami, mimo napiętego grafiku musieliśmy się tam wybrać.
Dojechaliśmy do...
Rozdzielnej. A, no przyjechaliśmy tutaj do dworca, raz same, samego centrum rozdziel, Rozdzielnej. I jak już Bartek zauważył i ja już mówiłem o tym wcześniej, że tam będą same łady. No i tak tu jest. Są taksówki łady, policja jeździ ładami też. I tu jest taki...
Ładami tymi prostokątnymi. One sześciorki się nazywają, tak? Jakoś tak.
Tak, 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 tak. No.
Łada szóstka po prostu.
To z tego się zaczyna moja podróż. Jak mi się nie chce jechać do Odesy dookoła i wracać tutaj do Lwowa, do północy, to ja jadę po prostu tutaj.
No tak, no i w tym momencie właśnie będziemy mijali te łady szóstki i taksówki. Proszę, zobaczcie. Jest klimat. Jest też klimatyczny busik. Tym busem jedziesz?
Te, tym busem jadę do granicy, tak, tak. Albo można tym busem pojechać za trzydzieści grywien, albo ładą za dwieście grywien, bo oni kasują tutaj, bo nie, no to taką drogą jechać, to oni, oni znają sobie cenę. Żeby wyjechać stąd e, normalną drogą, to albo dojechać do Odesy, ludzie wolą koleją niż, e, niż jechać drogą, tak?
No trochę, trochę od świata oddzielone takie miejsce. Miasteczko, ile tu ludzi mieszka? osiemnaście tysięcy?
osiemnaście tysięcy, tak. Nie, no, niedawno się zdarzyło, czytałem w wiadomościach, że nawet dziecko zmarło, bo nie zdążyło karetka przyjechać z tym dzieckiem.
Czyli co, wydarzyła się taka tragedia, że karetka nie mogła dojechać na czas?
Nie mogła tutaj dojechać na czas, tak, i jechała półtora godziny.
Ale dworzec, z tego co widzę, zrobiony, inwestycja jest nowa, co Roman?
<laughs> No, ale no, No taki plastikowy, nie wiem, nie podobają się mi <laughs> tak, takie, takie rzeczy. Taki wiesz, brutalizm taki, ale nowy, taki postradziecki. No tak, no bo, bo można było, to nie wiem, z kamieni no ładnie zrobić, ale no fajny dworzec w tym sensie, że nie, nie.
Bo... Ty, tam jest policja Łada, idziemy.
Tak, idziemy. Jak ja powiedziałem, że tak, policja tutaj też ładą jedzie.
Ej. Słuchajcie, ja tak od siebie powiem, że Roman to zawsze trochę jak jesteśmy tutaj na Ukrainie, to zawsze, o kurde, policja Łada odjeżdża. To Roman trochę narzeka zawsze tutaj. Policja Łada odjechała. Nie, nie, nie o to mi chodzi, że narzekasz, tylko że ty mówisz, że to wszystko to samo, że ty nie widzisz żadnej różnicy. Dla ciebie to wszystko jest ruski mir, prawda? Czy Ukraina? No, że podobne są bardzo do siebie.
Nie, nie będą mi puszczali przez granicę, jak, jak dodasz to do vloga, jak dodam, że Ukraina jest ruski mir, ale to dla mnie jest bardzo podobna mentalność.
Nie, no przecież wiadomo o co chodzi. Chodzi o mentalność, a nie, że Ukraina to część Rosji ma być, czy coś takiego.
Tak, bo, bo Ukraina teraz walczy akurat z ruskim mirem, czym akurat ja jej...
Kibicujesz.
Tak, tak, ale, ale sama młodzież w samym ruskim mirze, <laughs> w świecie tam, tam w mirie, też walczy z tym, więc...
Na YouTube. No prosto my tak путешествуем снимаем. Городы, городка, села, все.
Ah, where are you from?
Z Polski.
Polsce.
Ah, Polska. I'm working in Wrocław.
Da. We Wrocławiu.
Yes, yes, yes.
A, good. Polsza.
Ukrainian, Ukrainian, very nice country. <laughs> Раздельная city, very nice.
I know. Polsza w порядке тоже.
Да, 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 да.
Конечно, мы приятели.
Удачи.
Удачи.
Давай.
No dobra, czyli, czyli że nawet młodzież w ruskim mirze?
W sensie, że w, w samym ruskim mirze walczy z tymi, z, z tą mentalnością. Dla, dla mnie na przykład nie ma różnicy, ja zawsze kibicuję tej, tej walce z tej, z tej starej mentalności, bo trzeba iść do przodu już w końcu. E, kiedy się zatrzymaliśmy, trochę niestety, czy to Ukraina, czy to Mołdawia, Naddniestrze.
Weszliśmy sobie w taką małą uliczkę i zobaczcie, to jest najlepszy przykład tego, jak tutaj każdy sobie rzepkę skrobie. Tu ktoś sobie blachą obił swój balkon, tutaj też jakiś inny kolor blachy, tutaj jest taki kolor blachy, tutaj ktoś sobie zostawił po prostu, właściwie to chyba nie remontował od bardzo długiego czasu, jest to stare. I tak dalej, i tak dalej. Tutaj taki klimat i idziemy, wracamy do dworca.
Jak ktoś mówi, że Ukraina, nie wiem, robi dekomunizację taką, taką...
Nie no, ogólnie robią, ale tu jeszcze ulica Lenina widocznie została.
No, w sensie, że... Tak, tak.
Ale całe ogłoszenie jest ciekawe, bo zobaczcie. Uwaga, dwudziestego pierwszego sierpnia kupujemy drogo włosy. Czyli skupują włosy. To to co w Wenezueli. W Wenezueli dziewczyny z biedy to robią, że sprzedają swoje włosy. No tutaj też bogato w sumie pewnie na ta, w takiej małej miejscowości nie jest.
Проводиться посадка пасажирів на дизель поїзд шістсот сорок один Кишинів – Одеса. Проводиться посадка пасажирів на дизель поїзд шістсот сорок один Кишинів – Одеса.
Trzeba przyznać, że całkiem nowocześnie ten dworzec wygląda.
Pociąg Kiszyniów-Odessa też przyjeżdża przez tą wioskę. I to jest prezent Unii Europejskiej i prezent, taka negocjacja i oni teraz mają te, nawet takie hasło, że łączymy, łączymy narody, coś takiego. E, bo nigdy nie było takiego normalnego pociągu, bo ten pociąg jest dość nowy, możecie sami zobaczyć.
Aha.
Patrz, czy to nie jest ten, jak powiedziałem, radziecki, postradziecki.
Postradziecki brutalizm architektoniczny. Ej, to wygląda faktycznie trochę jak z Terminatora. I to nawet jedynki, a nie dwójki. Podjechaliśmy kawałek dalej do takiego placu, to wygląda na jakiś urząd raczej, prawda? Jeżeli jest tam napisane chwała Ukrainie, chwała bohaterom.
Tak. Administracja miejska. Łada tam, łada prawa, prawa w lewo.
Te łady taksówki mnie rozwalają. A to jest coś podobnego z tego, co widzę, do tego, co, co było tam w odcinku z Naddniestrza kiedyś, że oni tak po prostu takie wzorce tak jakby społeczne pokazują. Tutaj to są najlepsi uczniowie, prawda?
Tak.
Uczniowie liceum chyba, tak myślę, w mieście. A tutaj ciekawostka, zobaczcie. To jest pewnie jakaś flaga miasta albo flaga, no, oblasti. Tu jest flaga Ukraina, a tutaj jest Unia Europejska. I ta Unia Europejska Rosję pewnie trochę w oczy kole. Zobaczcie, to też jest napisane chwała Ukrainie, chwała bohaterom i ulica Europejska.
Chociaż kiedyś była Leniną na pewno. Ja, ja, ja jestem pewien, że to było Leninem kiedyś, bo to centralna ulica. <laughs> Czyli Lenina zmieniona na europejską. Patrz, Zaporożec, Zaporożec jedzie. Łada i Zaporożec razem. A, i to, a widzisz ten nowy samochód, to też Łada jest. To też Łada, albo po, po, po prostu nowa. Czyli to jest stolica Ład.
<laughs> Nigdy tyle ładnie widziałeś, co tutaj.
Nie, nigdy.
Żegnamy się z miastem, stolicą Ład, a także z przedostatnim odcinkiem ze wschodniej Europy. Już niedługo wybierzemy się do środkowej Afryki, a dokładniej Ugandy. Zachęcam do wspierania kanału na Patronite, gdzie za jedyne dziesięć zeta miesięcznie uzyskacie dostęp do dłuższych odcinków bez planu.